W latach siedemdziesiątych fala strachu przelała się przez małe miasteczka w stanie Michigan, szczególnie w okolicach hrabstwa Oakland. Media nadały sprawcy przydomek Zabójca od niańki, imię, które wzbudziło przerażenie w sercach rodziców w całym regionie. W ciągu trzynastu miesięcy, od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, czworo małych dzieci zostało porwanych, przetrzymywanych w niewoli i brutalnie zamordowanych, a każde z nich zostało pozostawione na widoku w sposób zaplanowany tak, by wysłać wiadomość. Pierwszą ofiarą był dwunastoletni Mark Stebbins, który zaginął w lutym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Mark poszedł do lokalnego centrum handlowego i miał wrócić do wieczora. Kiedy nie wrócił, najgorsze obawy jego rodziny stały się rzeczywistością. Jego ciało znaleziono cztery dni później w zaspie śnieżnej w pobliżu parkingu. Był w pełni ubrany i niesamowicie czysty, jakby jego zabójca dbał o niego, gdy był przetrzymywany w niewoli. W ciągu następnych kilku miesięcy troje kolejnych dzieci, Jill Robinson, Kristine Mihelich i Timothy King, spotkał podobny los. Każde z nich zostało porwane, przetrzymywane przez kilka dni, a następnie pozostawione w miejscu publicznym, upozowane i czyste, bez śladów walki na ciałach. Staranne traktowanie i brak poważniejszych obrażeń fizycznych tylko potęgowały grozę, ponieważ było jasne, że zabójca miał niepokojące poczucie kontroli i precyzji. Ostatnia ofiara, Timothy King, miała zaledwie jedenaście lat. Pożyczył pieniądze od siostry, aby kupić słodycze w lokalnym sklepie spożywczym i ostatnio widziano go, jak wychodził ze sklepu. Jego ciało odkryto sześć dni później w rowie. Rodzina Timothy'ego błagała o jego bezpieczny powrót, a kiedy znaleziono jego ciało, serce jego matki pękło jeszcze bardziej, gdy dowiedziała się, że sekcja zwłok wykazała, że jadł swój ulubiony posiłek, smażonego kurczaka, na krótko przed śmiercią. To było tak, jakby zabójca drwił z rodzin i społeczności, pokazując, jak dokładnie ich obserwował i znał. Zabójca dzieci z hrabstwa Oakland, jak zaczęto nazywać sprawę, przerażał rodziny i frustrował śledczych. Policja niestrudzenie pracowała, podążając za tysiącami tropów, ale skrupulatne planowanie zabójcy pozostawiło niewiele śladów. Pomimo licznych podejrzanych i intensywnych śledztw, nikogo nigdy definitywnie nie powiązano z tymi zbrodniami. Pojawiły się różne teorie, w tym powiązania z szajką pedofilów działającą w okolicy, ale nigdy nie wniesiono żadnych zarzutów. W następnych latach sprawa ucichła, ale rodziny ofiar nigdy nie przestały szukać odpowiedzi. Przerażające morderstwa tych dzieci pozostają nierozwiązane, pozostawiając po sobie straszne dziedzictwo w dotkniętych nimi społecznościach i przypomnienie o terrorze, który ogarnął Michigan pod koniec lat siedemdziesiątych. Sprawa zabójcy dzieci z hrabstwa Oakland pozostaje otwarta, to tajemnica, która do dziś rzuca cień na ten region.